The most serious sin anyone can commit in the Bible is blasphemy against the Holy Spirit.
Najpoważniejszym grzechem, jaki można popełnić według Biblii, jest bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu.
Jesus said in Matthew chapter twelve, verses thirty-one through thirty-two, Therefore I say to you, every sin and blasphemy will be forgiven men, but the blasphemy against the Spirit will not be forgiven men.
W Ewangelii Mateusza dwanaście trzydzieści jeden po trzydzieści dwa Jezus powiedział: Dlatego powiadam wam, każdy grzech i bluźnierstwo będzie ludziom odpuszczone, ale bluźnierstwo przeciw Duchowi nie będzie odpuszczone.
Anyone who speaks a word against the Son of Man, it will be forgiven him.
A jeśli by ktoś rzekł słowo przeciwko Synowi Człowieczemu, będzie mu odpuszczone, ale temu, kto by mówił przeciwko Duchowi Świętemu, nie będzie odpuszczone ani w tym wieku, ani w przyszłym.
But whoever speaks against the Holy Spirit, it will not be forgiven him, either in this age or in the age to come. Jesus made it clear that blasphemy against the Holy Spirit is unpardonable.
Jezus postawił sprawę jasno. Bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu jest nieprzebaczalne.
In other words, once you commit this sin, there is no forgiveness.
Jeśli popełnisz ten grzech, to nie będzie on tobie przebaczony.
So what is blasphemy against the Holy Spirit?
Zatem czym jest bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu oraz w jaki sposób możesz być pewien, że go nie popełniłeś?
And most importantly, how do you know that you haven't committed it? That's what I'm gonna be answering in this video.
O tym właśnie będę mówił w tym odcinku.
But before I do that, I highly recommend that you check out the free online Bible study courses on amazing bible studies dot com.
Zanim jednak przejdę do tematu, to polecam Ci sprawdzenie darmowych, internetowych kursów biblijnych na portalu amazing bible studies kropka com.
amazing bible studies dot com offers two online courses you can enroll in.
Serwis ten oferuje dwa internetowe kursy, do udziału w których możesz się zapisać.
The first one is called Storacles of Prophecy.
Pierwszy z nich nosi nazwę Storacles of Prophecy i zawiera dwadzieścia cztery lekcje, które używają biblijnych historii do przedstawiania prawd Ewangelii.
Storacles of Prophecy is a course of twenty-four Bible study lessons which uses the stories of the Bible to illustrate gospel truths. And the second course is called Bible Answers, which is more of a thematic approach to studying the Bible.
Drugi zaś nosi nazwę Bible Answers i ma formę odpowiedzi na konkretne pytania zadane w treści.
This includes twenty-seven in-depth, easy-to-understand Bible study lessons.
Zawiera dwadzieścia siedem łatwych do zrozumienia, dogłębnych lekcji biblijnych.
Click on the link in the video description to visit amazing bible studies dot com and enroll in one of their Bible study courses today.
Kliknij w link znajdujący się w opisie wideo i jeszcze dziś zapisz się na jeden z tych kursów.
Now back to blasphemy against the Holy Spirit.
A teraz wracamy do tematu bluźnierstwa przeciwko Duchowi Świętemu.
Sometimes people write me saying they are afraid that they have committed blasphemy against the Holy Spirit because they have cursed God or committed some heinous sin.
Czasami dostaję od widzów wiadomości, w których wyrażają oni swoje obawy, że popełnili bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu, ponieważ przeklnęli Boga lub popełnili jakiś potworny grzech.
But rest assured, cursing God or committing some terrible sin is not blasphemy against the Holy Spirit.
Jednakże przeklinanie Boga czy też popełnienie strasznego grzechu nie jest bluźnierstwem przeciwko Duchowi Świętemu.
If it were, most of us would be in big trouble. In order to understand what blasphemy against the Holy Spirit is, we need to consider the context of Jesus' warning against blasphemy against the Holy Spirit in Matthew chapter twelve, verses thirty-one through thirty-two.
Aby zrozumieć to, czym owe bluźnierstwo jest w istocie, musimy przyjrzeć się kontekstowi słów Jezusa, które zacytowałem na początku. Zacznijmy więc od wersetów dwadzieścia dwa po dwadzieścia trzy.
Let's start in verses twenty-two through twenty-three. Then one was brought to him, meaning Jesus, who was demon-possessed, blind and mute, and he healed him, so that the blind and mute man both spoke and saw.
Wtedy przyniesiono do niego, mając na myśli Jezusa, opętanego, który był ślepy i niemy, i uzdrowił go tak, że odzyskał mowę i wzrok.
And all the multitudes were amazed and said, Could this be the Son of David?
Zdumiony był cały lud i mówił: czy nie jest to syn Dawida?
The Son of David is a messianic title, so the Jews were questioning whether Jesus was the Messiah.
Syn Dawidowy to mesjanistyczny tytuł, zatem Żydzi kwestionowali to, czy Jezus mógł być Mesjaszem.
Apparently, they were convicted by the miracle that Jesus performed of healing the blind and mute man.
Najwyraźniej nie byli oni przekonani po tym, jak dokonał cudu uzdrowienia na tym człowieku.
Keep in mind, it is the Holy Spirit that brings these kinds of convictions to us.
Pamiętajcie, że tym, który daje nam tego typu przekonanie, jest Duch Święty.
Speaking of the Holy Spirit, John chapter sixteen verse eight tells us, And when he has come, he will convict the world of sin and of righteousness and of judgment.
Mówiąc zaś o Duchu Świętym, to w Ewangelii Jana szesnaście osiem czytamy: A On, gdy przyjdzie, przekona świat o grzechu i o sprawiedliwości i o sądzie.
This verse will become more important later in helping us understand what blasphemy against the Holy Spirit is.
Ta kwestia stanie się istotniejsza dla zrozumienia przez nas tego tematu w późniejszej części.
Now let's read Matthew chapter twelve, verse twenty-four.
Teraz przeczytajmy zapis z Ewangelii Mateusza dwanaście dwadzieścia cztery.
It says, Now when the Pharisees heard it, they said, This fellow does not cast out demons except by Beelzebub, the ruler of the demons.
A gdy to usłyszeli faryzeusze, rzekli: ten nie wygania demonów inaczej, jak tylko przez Belzebuba, księcia demonów.
Notice what the Pharisees did.
Zauważcie, co zrobili faryzeusze.
They denied that Jesus was the Messiah.
Zanegowali oni to, że Jezus był Mesjaszem, odrzucili dowód na jego mesjaństwo po tym, jak dokonał cudu oraz przypisali jego moc Belzebubowi.
They rejected the evidence of his messiahship based on the miracle that he performed, and they attributed his power to Beelzebub.
Te rzeczy to objawy odrzucania przez nich przekonania od Ducha Świętego.
Really, all of these things are just symptoms of them rejecting the conviction of the Holy Spirit. The same Spirit that was convicting the Jewish people that Jesus was the Messiah was convicting the Pharisees as well.
Ten sam Duch przekonywał o mesjaństwie Jezusa również lud izraelski, który odpowiedział na to z wiarą.
The Jewish people responded by considering Jesus' messiahship, while the Pharisees flat out denied it and attributed his power to Satan.
Jednakże faryzeusze zupełnie odrzucili, przypisując jego moc uzdrawiania szatanowi. Były to jedynie przykłady odrzucenia przez faryzeuszy przekonania o mesjaństwie Jezusa, jakie w Biblii opisywane są odnośnie odrzucenia ostrzeżenia na temat bluźnierstwa przeciwko Duchowi Świętemu.
It was on the heels of this rejection of Jesus' messiahship by the Pharisees that Jesus gave his warning about blasphemy against the Holy Spirit. Verses twenty-five through twenty-six says, But Jesus knew their thoughts and said to them, Every kingdom divided against itself is brought to desolation, and every city or house divided against itself will not stand.
W wersetach dwadzieścia pięć po dwadzieścia sześć czytamy dalej. A Jezus, znając ich myśli, rzekł im: każde królestwo rozdwojone samo w sobie pustoszeje i żadne miasto czy dom rozdwojony sam w sobie nie ostoi się.
If Satan cast out Satan, he is divided against himself.
A jeśli szatan szatana wygania, sam z sobą jest rozdwojony.
How then will his kingdom stand?
Jakże więc ostoi się królestwo jego?
Jesus was emphatic here, stating that he was not working for the kingdom of Satan, but against it.
Jezus wykazywał tu, że nie wykonywał dzieła dla królestwa szatana, ale przeciwko niemu.
In verses twenty-seven through twenty-eight, Jesus said, And if I cast out demons by Beelzebub, by whom do your sons cast them out?
W wersetach dwadzieścia siedem po dwadzieścia osiem stwierdził: A jeśli ja przez Belzebuba wyganiam demony, synowie wasi przez kogo wyganiają?
Therefore they shall be your judges.
Dlatego oni będą sędziami waszymi.
But if I cast out demons by the Spirit of God, surely the kingdom of God has come upon you.
A jeśli ja wyganiam demony Duchem Bożym, wtedy nadeszło do was Królestwo Boże.
Apparently, some of the Pharisees claimed to have the ability to cast out demons.
Najwyraźniej niektórzy faryzeusze twierdzili, że mogą wyrzucać demony.
So what Jesus was saying here is, if he got his power from Satan, and some of the Pharisees claimed to have the same power, then that means their power came from Satan too.
Zatem Jezus mówił tutaj o tym, że jeśli jego moc pochodzi od szatana, a jednocześnie część faryzeuszy twierdziło, że posiadało tę samą moc, to znaczyłoby to, że ich moc również pochodziła z tego samego źródła.
So they were really condemning themselves and accusing Jesus of getting his power from Satan.
Oskarżając więc Jezusa, potępiali jednocześnie siebie.
Continuing on, Jesus said in verses twenty-nine through thirty, Or how can one enter a strong man's house and plunder his goods, unless he first binds the strong man?
Kontynuując, czytamy dalej. Albo jak może kto wejść do domu mocarza i jego sprzęty zagrabić, jeśli pierwej nie zwiąże mocarza?
And then he will plunder his house.
Wtedy dopiero dom jego ograbi. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto ze mną nie zbiera, rozprasza.
He who is not with me is against me, and he who does not gather with me scatters abroad. This parable reinforces the truth of verse twenty-eight, that the kingdom of God has come and the kingdom of Satan is being invaded.
Ten fragment umacnia prawdę zawartą w wersecie dwudziestym ósmym, mówiącą o tym, że Królestwo Boże nadeszło, a królestwo szatana zostało najechane.
Christ is the one who enters Satan's house or kingdom.
Chrystus jest tym, który wchodzi do domu lub królestwa szatana.
A man does not enter his own house and spoil his own goods.
Właściciel nie wchodzi przecież do własnego domu, by go okraść.
In other words, Satan does not cast out Satan.
Innymi słowy, szatan nie wyrzuca szatana.
Christ also spoiled Satan's goods in the sense that he delivered people from Satan's captivity.
Jezus zagrabia dobra szatana również w takim sensie, że uwalnia on ludzi z jego niewoli.
In terms of Christ binding the strong man or Satan, this illustrates that Jesus is stronger than Satan.
Odnośnie związywania przez Jezusa mocarza, czyli szatana, przykład ten ukazuje, że Jezus jest silniejszy niż szatan, a moc Boża działała przez niego.
God alone is stronger than Satan, so this demonstrates that the power of God was working through Jesus. Then Jesus gave his warning about blasphemy against the Holy Spirit in verses thirty-one through thirty-two, saying, Therefore I say to you, every sin and blasphemy will be forgiven men, but the blasphemy against the Spirit will not be forgiven men.
Następnie w wersetach trzydzieści jeden po trzydzieści dwa Jezus daje przestrogę przed bluźnierstwem przeciwko Duchowi Świętemu, mówiąc: Dlatego powiadam wam, każdy grzech i bluźnierstwo będzie ludziom odpuszczone, ale bluźnierstwo przeciwko Duchowi nie będzie odpuszczone. A jeśli by ktoś rzekł słowo przeciwko Synowi Człowieczemu, będzie mu odpuszczone, ale temu, kto by mówił przeciwko Duchowi Świętemu, nie będzie odpuszczone ani w tym wieku, ani w przyszłym.
Anyone who speaks a word against the Son of Man, it will be forgiven him. But whoever speaks against the Holy Spirit, it will not be forgiven him, either in this age or in the age to come.
Jesus sent this warning to the Pharisees about committing blasphemy against the Holy Spirit after they rejected evidence of his messiahship and that the power of God was working through him.
Jezus wypowiedział to ostrzeżenie do faryzeuszy po tym, jak odrzucili oni dowód na to, że jest Mesjaszem i że moc Boża działa poprzez Niego.
And so that goes to show that blasphemy against the Holy Spirit is a continual rejection of the convictions and leading of the Holy Spirit, which the Pharisees were doing.
Ma to nam pokazać, że bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu jest ciągłym odrzucaniem przekonania i prowadzenia Ducha Świętego, czego dopuszczali się faryzeusze. A teraz, aby wyjaśnić tę wątpliwość.
Now, to make something clear, blasphemy against the Holy Spirit is not a one-time sin.
Bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu nie jest jednorazowym grzechem.
It's a continual, persistent, intentional rejection of the leading and convictions of the Holy Spirit.
To stałe, uporczywe i świadome odrzucanie prowadzenia Ducha Świętego i przekonania od Niego pochodzącego.
For example, the Pharisees continuously rejected evidence of Jesus' messiahship and divinity, made false accusations against him, and tried to trap him.
Dla przykładu, faryzeusze stale odrzucali dowody na to, że Jezus jest Mesjaszem i Bogiem, fałszywie oskarżając Go i próbując Go na czymś przyłapać.
By doing this, they were resisting and grieving the Holy Spirit.
Czyniąc tak, przeciwstawiali się oni Duchowi Świętemu i zasmucali Go.
It is possible to grieve away the Holy Spirit.
Jest bowiem możliwe, aby zasmucić Ducha Świętego. W liście do Efezjan cztery trzydzieści czytamy: A nie zasmucajcie Bożego Ducha Świętego, którym jesteście zapieczętowani na dzień odkupienia.
Ephesians chapter four, verse thirty tells us, "And do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you were sealed for the day of redemption." Grieve basically means to sadden away.
Smutek jest emocjonalnym bólem, kiedy więc odrzucamy w naszym życiu prowadzenie Ducha Świętego i przekonanie od Niego pochodzące, to zasmucamy Go, a kiedy czynimy to ustawicznie, to możliwe jest zupełne ustanie głosu Ducha Świętego.
When we reject the convictions and leading of the Holy Spirit in our lives, the Spirit is grieved. And if we continue doing that, it's possible to silence the voice of the Holy Spirit. And how we speak against the Holy Spirit, by the way, is by saying no to his convictions and leading when we reject him.
A wystąpić przeciwko Duchowi Świętemu można poprzez mówienie nie dla wszystkich sytuacji, przez które chce On do nas dotrzeć.
When we do that on a continual basis, it hardens our hearts, and we can get to the point where we no longer recognize the voice of the Holy Spirit because it doesn't get through to us anymore.
Kiedy postępujemy w taki sposób regularnie, to zatwardza to nasze serca i możemy dotrzeć do momentu, w którym nie słyszymy już głosu Ducha Świętego, ponieważ nie dociera on już do nas.
One example of this is the Jews who went into Babylonian captivity because they refused to obey the Lord.
Jednym z tego przykładów jest historia o Żydach wziętych do niewoli babilońskiej z powodu nieposłuszeństwa Bogu.
Zechariah chapter seven verse twelve says of them, yes, they made their hearts like flint.
W księdze Zachariasza siedem dwanaście czytamy: Zatwardzili swoje serca jak diament, a diament to bardzo twardy minerał, aby nie musieć słuchać zakonu i słów, które Pan zastępów posyłał do nich przez swego ducha za pośrednictwem dawnych proroków.
Flint is a very hard rock, refusing to hear the law and the words which the Lord of hosts had sent by his Spirit through the former prophets. Thus great wrath came from the Lord of hosts.
Dlatego Pan zastępów wybuchnął wielkim gniewem.
Once our heart becomes completely hardened as a result of continuously resisting the Holy Spirit, the voice of the Spirit no longer gets through to us anymore.
Gdy nasze serca staną się już zupełnie zatwardziałe na skutek ciągłego sprzeciwiania się Duchowi Świętemu, Jego głos nie będzie już do nas docierał.
At that point is when someone has committed blasphemy against the Holy Spirit.
Moment ten jest faktycznie tym, w którym ktoś popełnia bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu.
And really, that can result from resisting any conviction by the Holy Spirit.
I może to skutkować opieraniem się jakiemukolwiek przekonaniu pochodzącemu od Ducha Świętego.
For example, if you're a thief and the Holy Spirit convicts you to stop stealing, but you continually resist that conviction, eventually it'll get to the point where you don't feel convicted anymore.
Przykładowo, jeśli jesteś złodziejem, to Duch Święty może przekonywać cię do zaprzestania kradzieży, ale gdy stale się opierasz temu przekonaniu, to w końcu doprowadzi to do punktu, w którym nie będziesz już miał wrażenia, że robisz coś źle.
The more you resist the convictions of the Holy Spirit, the more insensitive you will become to them until finally you won't feel convicted at all, and you won't feel any need of repenting from your sins and confessing them to God.
Im bardziej opierasz się przekonaniu Ducha Świętego, tym mniej wrażliwy na nie się stajesz, aż w końcu nie czujesz tego w ogóle. Wtedy nie odczuwasz już żadnej potrzeby, by wyznawać Bogu swoje grzechy i za nie żałować.
And God can't forgive you for sins that you don't repent from and confess to Him.
A Bóg nie może wybaczyć grzechów, za które się nie żałuje i których mu się nie wyznaje.
Repentance and confession are requirements for forgiveness.
Pokuta i wyznanie są wymagane dla uzyskania przebaczenia.
That's why blasphemy against the Holy Spirit is called the unpardonable sin.
To właśnie z tego powodu bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu nazywane jest nieprzebaczalnym grzechem.
Not because God doesn't want to forgive us, but because we refuse to repent.
I to nie dlatego, że Bóg nie chce nam wybaczyć grzechów, ale dlatego, że sami nie chcemy za nie pokutować.
And in case you're wondering if you have committed blasphemy against the Holy Spirit, if you still feel convicted of your sins, that's a pretty good sign that you haven't.
I jeśli zastanawiasz się, czy popełniłeś bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu, to jeżeli wciąż odczuwasz przekonanie o swojej grzeszności, to jest to całkiem dobry znak ku temu, że nie.
Because people who have grieved away the Holy Spirit no longer feel convicted of their sins.
Bo ludzie, którzy regularnie zasmucają Ducha Świętego, nie odczuwają już przekonania o grzechach, jakie popełniają.
Subscribe to my channel and click the bell if you're new. Also click all in the menu that appears and make sure notifications are turned on in your YouTube app on your mobile device so you don't miss any of my future uploads.
Zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek, a także pole wszystko z menu, które się ukaże. Upewnij się też, że w Twoim urządzeniu załączone są powiadomienia.
Blasphemy against the Holy Spirit is not the result of cursing God or committing one terrible sin.
Bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu to nie przeklinanie Boga czy dopuszczanie się jakiegoś okropnego grzechu.
It's the result of a prolonged resistance of the convictions and leading of the Holy Spirit to the point where your heart becomes so hardened that you don't recognize the voice of the Spirit anymore.
To efekt naszego długotrwałego sprzeciwiania się przekonywaniu Ducha Świętego, aż do momentu, w którym serce jest zatwardziałe tak bardzo, że nie rozpoznajesz już jego głosu.
That's why it's important to act upon the leading of the Holy Spirit in your life without delay, because the more you delay, the more in danger you become of committing blasphemy against the Holy Spirit.
Dlatego to ważne, aby jak najwcześniej poddać swoje życie prowadzeniu Ducha Świętego, ponieważ im dłużej będziesz z tym zwlekał, tym bardziej narażony jesteś na popełnienie bluźnierstwa przeciwko Duchowi Świętemu.
Check out my new Christian t-shirt.
Sprawdź moją nową chrześcijańską koszulkę z napisem Uwaga, jeżeli nie lubisz słuchać o Jezusie, to możliwe, że będziesz mnie unikać.
It says, warning, if you don't like hearing about Jesus, you might want to avoid me. I have a tendency to proclaim the truth of God.
Mam tendencję do głoszenia prawdy Bożej.
It comes in a variety of styles, sizes, and colors.
Jest ona dostępna w różnych krojach, kolorach i rozmiarach.
It could be a good conversation starter to help you share your faith, and proceeds from your purchase help keep my channel going.
Może być ona dobrym przyczynkiem do podzielenia się swoją wiarą, a wpływy za nią pomagają w funkcjonowaniu mojego kanału.
Not to mention, I'm having a limited time sale, which will get you ten percent off if you buy now by clicking on the card in the upper right-hand corner of the screen or the link in the video description.
Dodatkowo jej sprzedaż z dziesięcioprocentowym rabatem jest ograniczona czasowo, jeśli kupisz teraz poprzez kliknięcie w kartę na ekranie lub w linku pod filmem.
If you enjoyed this video, feel free to like it and share it.
Jeśli podobał Ci się ten materiał, to zachęcam Cię do polubienia i podzielenia się nim ze znajomymi.
Click on the screen to watch my testimony of how Jesus delivered me from a life of drugs, crime, and prison.
Kliknij w kartę na ekranie, by obejrzeć moje świadectwo o tym, jak Jezus uwolnił mnie od życia w narkotykach, od przestępstw i więzienia.
Please pray for my channel that God will continue using it to reach people with the gospel.
Dziękuję za obejrzenie.
Thank you for watching, and God bless you.
Niech Bóg Cię błogosławi.